Ze mną pan Tadeusz Fiszbach, historia, e, historia Polski tak naprawdę. Panie Tadeuszu, pan e, będzie pracował nad wydaniem o, książki o historii. Pan może zdradzić ten tytuł, który będzie się zaczynała e, ta właśnie to wydanie?
Szliśmy pod pomnik poległych stoczniowców przy bramie numer dwa Stoczni Gdańskiej z prezydentem, ministrami. To w grupie stojących stoczniowców jeden zawołał: czapki z głów, to idzie Polska. I to będzie tytuł tej książki.
To jest tytuł, piękny tytuł.
Tak.
Panie Tadeuszu, y...
A pierwszy rozdział będzie o rodzinie sercem, pamięcią, legendą. Bo legenda głosi, że pochodzimy spod miasta Fiszbach pod Wiedniem. Ale to już inna historia, to powiem. Natomiast drugi rozdział jest ważny. Moje Kartuzy. Myślnik Kaszuba spod Lwowa.
czyli będzie pan miał rozdział również y, poświęcony Kartuzom.
Ka- Kaszuba spod Lwowa dlatego, że tak mnie nazwał profesor Gerd Labuda.
Panie Tadeuszu,
Przez analogię, gdyż on jak był rektorem Uniwersytetu Poznańskiego, na niego mówili Kaszub, Poznaniak z Kaszub. Dlatego nazwał mnie Kaszuba spod Lwowa.
Poznaje Starzu. Panie Tadeuszu, tak króciutko pana przedstawię, no bo panu można było godzinami tak naprawdę mówić.
Proszę, proszę. O!
Jest pan y, żyjącym, dobrze y, wyglądającą osobą, ale współtwórcą porozumień sierpniowych ze strony rządu, jedynym, który, który, który jest wśród nas. Porozumień, które, za które również Ojciec Święty Paweł drugi panu podziękował, dając właśnie taki, specjalnie dla pana taki piękny różaniec, że, że nie doszło do kolejnych jakichś, Jan Paweł drugi, że nie doszło do jakichś rozróbów.
Jan Paweł drugi, tak.
My dzisiaj się spotkaliśmy, ja pana poprosiłem o takie spotkanie, pan się zgodził, za co panu bardzo dziękuję, ale głównie chodzi o Kartuzach, ponieważ pan jako dziesięciolatek zamieszkał w Eremie Majkowskiego w Kartuzach. Ja znalazłem nawet książkę meldunkową, to byłem u właścicieli obecnego budynku, gdzie jest Fiszbach Bronisława, to jest pana matka.
Tak.
Pan jako dziesięciolatek zamieszkał w Kartuzach. Chodził pan do szkoły podstawowej tam, do jedynki, a później yy, chodził pan do liceum, które to liceum pan ukończył.
Jedynki. Do liceum. Tak.
Ale panie, yy, panie Tadeuszu, pan też yy, ślub wziął w Kartuzach, gdzie pokazuje pan mi właśnie takie wspaniałe zdjęcie yy, w sześćdziesiątym roku w Kartuzach ze ślubu i to akurat zdjęcie jest wykonane na ulicy Majkowskiego.
Tak. W sześćdziesiątym roku. Tak.
Panie Tadeuszu, jak pan wspomina te czasy szkoły, pan powie? No bo pan jest taką żyjącą historią, taką bardzo odległą. Pan skończył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim jako absolwent, więc tak naprawdę bardzo, bardzo dawno temu. Już za niecałe cztery lata będzie stulecie tej szkoły, będzie spotkanie.
Na pięćdziesięcioleciu byłem.
Pan był na pięćdziesięcioleciu, ale pan na pewno będzie na stuleciu.
Na pewno będę.
Także życzę panu dużo zdrowia, na pewno, ale jakieś pana wspomnienia co do, co do właśnie szkoły, do, do, co do tych Kartuz, bo jeśli pan w swojej najbliższej książce chce również opisać o tym pobycie w Kartuzach, no to na pewno pan, ma pan jakieś takie wspomnienia z tych Kartuz.
Głębokie, serdeczne, ciepłe. Kartuzy To dla mnie brzmi bardzo ujmująco. Sercem, pamięcią jestem w Kartuzach zawsze. Tam braliśmy ślub kościelny. Tam również są pochowani moi rodzice. Odwiedzam Kartuzy, zawsze przyjeżdżam koło liceum, patrzę w okna, których, do których klasy chodziłem. No i wspominam nauczycieli, wychowawców. Myśmy mieli to szczęście, żeśmy mieli bardzo dobrych nauczycieli, bo przyjechali oni z Wilna i z Lwowa. Dyrektorem liceum w Kartuzach był Wójtowicz. Pracował, on był absolwentem, miał doktorat, był Uniwersytetu Lwowskiego. Natomiast Baranowicz, Puzdrowski, inni Puzdrowski to z Kartuz, z Kaszub. Przewodniczący Rady, Powiatowej Rady Narodowej jest Puzdrowski chyba. To jest syn tego Puzdrowskiego, który mnie również uczył. Także Kartuzy to brzmi dla mnie bardzo ciepło, bardzo serdecznie.
I chętnie pana przyjeżdża, rozumiem.
Tak, zawsze, jak najbardziej.
Panie Tadeuszu, wracając do historii, no niesamowite, niesamowita pana osoba, no bo pan tak, zamieszkał pan w Eremie po Aleksandrze Majkowskim, ale mieszkał pan, gdzie dalej zamieszkiwała jego żona Aleksandra i, i, i dzięki temu, że pan jej pomagał, rodzinie pan pomagał, y, ojciec, bo pan był jeszcze mały chłopiec, miał pan dziesięć lat, jak zamieszkaliście w Kartuzach, dzięki temu mogliście tam mieszkać, pan uczęszczał do szkoły i pan panią Majkowską dobrze znał.
Tak. Ojciec pomagał im. Tak. Tak. Bardzo dobrze.
Rodzinę.
Uczyła mnie języka francuskiego do matury i później przydał się ten język, gdy zdawałem na dwie, trzy wyższe uczelnie, które ukończyłem.
Panie Tadeuszu, czy pan odwiedza ten erem po Majkowskim, gdzie pan również mieszkał z rodziną?
Tak, byłem raz, nawet właściciel obecny pokazał mi dwie szafy, które stoją w środku. Jedna jest mojej mamy, pamiętam, a drugiej cioci, bo mieszkali, mieszkaliśmy tam razem z ciocią.
Czyli takie niesamowite wspomnienia. Ciocia jak się nazywała?
Banach.
A Banach. A pani, pan powie Alina Fiszbach?
To moja siostra.
Siostra, czyli mam tutaj Alina, która urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym oraz Fiszbach Bronisława, matka, która czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku.
Dwunasty. Tak.
Czyli jest autentyczny wpis w książki meldunkowej właśnie z tego Majkowskiego numer dziewięć wówczas był ten.
Tak. Tak. Dziewięć. Dziewięć.
No niesamowite, że, że, że pan się zgodził na takie spotkanie i,
O, trudno odmówić Kartuzom, nic nie odmawiam.
i życzę panu dużo zdrowia i mam nadzieję, że, że no chciałbym z panem jakiś taki kontakt utrzymywać, że się spotkamy w tych Kartuzach, jak pan będzie.
Na pewno, na pewno.
Dalej do wspomnień wracał. No i na tym, na tych obchodach tego stulecia, bo, bo wiem też, że dyrekcja szkoły również pana z całego serca z-, będzie zapraszała.
Jestem zobowiązany.
Jest pan zobowiązany i, i będzie pan taką żywą, wspaniałą historią na tym właśnie, tych obchodach i tym spotkaniu.
Dziękuję.
Także ja panu bardzo dziękuję za rozmowę, panie Tadeuszu.
Dziękuję bardzo. Ja proszę pokłonić się bardzo nisko, serdecznie Kartuzom i Kartuzjanom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.